Są plecy! Na prosto.
A one, two, three.
Siemanko ludziska, z tej strony Kali, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Battlefield cztery. Jesteśmy na trybie gry Dominacja, mapa Operacja Blokada, jedna z moich ulubionych i jest dzisiaj ze mną cała moja ekipa. Mianowicie, jest ze mną dzisiaj Kairos,
Siemanko.
jest dzisiaj ze mną Fejken również, jest dzisiaj ze mną też The End, The End, i jest dzisiaj ze mną Biafra.
To.
Dobry dzień.
Tak jest. I to jest moja ekipa, my sobie tutaj gramy w Battlefielda właśnie tryb Dominacja. Myślę, że całkiem fajnie to wyjdzie, zobaczymy zresztą. Słuchajcie, że to jest taki film przedspecjalowy, tak, bo sto tysięcy wybiło, jestem naprawdę podjarany tym. I teraz mogę wam dać głos już. Wow, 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 typ. I pa- pamiętajcie też, żeby mówić info, nie, bo to też jest...
Dobra, padł ten, padł ten typek.
Okej, możecie na nas respić, mam nadzieję, mam nadzieję, że cały team do nas dołączy tutaj. I okej, jedziemy ich tutaj. Oczywiście, o co chodzi w dominacji, jak nie jesteście wtajemniczeni? Musimy przejąć wszystkie punkty. Jak widzicie, tutaj jest B, A i C, który jest na dworze.
Ja pójdę pod C od, od lewej strony, od respa.
No to przejmiemy go wszyscy, nie? I co na tych trybach gry robimy? Tak jak mówię, przejmujemy punkty i spadają tikety przeciwnikom. Jak możecie zobaczyć, w lewym dolnym rogu macie rozpisane wszystko. My jesteśmy jako U S, czyli U S A, tak? No shit, Sherlock. I gramy z Ruskami i oni mają mniej ticketów niż my. Komu spadnie pierwszym do zera? Ci przegrywają. Dobra, typ leży. Powiem wam, że nie powinno być problemów, żeby... Wow, wow, wow. Dobra. Kol...
O!
Nagrywacie też? Bo tutaj
Tak, tak.
Tak, nagrywamy.
też...
Powiem wam taką ciekawostkę, że ja gram właśnie z wybitym palcem.
Tak?
No.
Wow, padłem.
Ale jakoś muszę się starać, bo wiesz, ten A S cały i tak dalej.
Mhm. No S, S L te sprawy, nie? Ogólnie ludzie bawimy się powoli w e-sport taki battlefieldowy. Jednak nie wychodzi nam to jak na razie zbyt superancko. <laughs> Właśnie, właśnie zaśmiał się Biafra.
Mów za siebie.
Biafra, który tutaj ma najlepsze ratio z całego zespołu.
Tak jest, tak jest.
Fejken, nie trzymaj tak przycisku, bo masz przebicie i słychać wszystko. Nie wiem, czy ty jesteś na głośnikach, czy co ty robisz.
Nie, nie trzymam przycisku, mam aktywację głosem przecież.
No ale u kogoś jest przebicie, ale to nieważne. Dobra, ej, bo ja tutaj dostaję, nie wiem gdzie wy jesteście, ale mnie obili strasznie. Kurde, typ ma zero. Granata rzucę.
Kim jest Paxan w naszym teamie?
E, właśnie nie wiem. Biafra, ty do, do, dołączysz do tego serwera, czy nie?
Dołączam, dołączam już spokojnie.
Okej.
Kali, Fejken i D N, przejdźcie do zespołu Delta.
A, padłem. Okej. Menu zespołu.
Dobra, zaraz przejdę.
Okej, jestem.
Jest na tym, u góry nad B.
To oznaczaj.
Nie zdążymy, nie zabił.
Na to, na tobie, Kairos.
Spoko.
Jest czyściutko daj. Wow, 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 wow.
Okej, dołączyłem.
Czysto. Chyba.
Do delty, dobra, dołączyłem.
O, jest.
Plecy, Kali, plecy.
Czekaj, jeden padł. Aha, plecy.
Dobra, czysto.
Nice. Podnieś.
No chodźcie izolatki przejmiemy.
Typ, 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 typ. Shotgun.
Dobra, dołączyłem jak coś do was.
Padł jeden.
Okej. Cały nasz team jest praktycznie w jednym zespole. No to super. Yy, I tak, yy, jako iż Kairos i Fejken i Biafra, który niedługo, coś słyszę, chodzą słuchy, że będzie nagrywać, są takimi początkującymi youtuberami, to myślę, że warto do nich wpaść. Battlefieldy u, u nich na kanale również ze mną będą bardzo często, tak więc jeśli jesteście zainteresowani, to, to wiecie, to wpadacie, nie? Subujecie te sprawy.
Koło izolatek jest, zszedł na dół na izolatki jeden koleś.
cztery trzy, co, coś to nie fajnie idzie. Można respić, yy, Kairos?
Tak. Śmiało.
Dobra. Jestem.
Tutaj po lewej będzie.
O kurde, co tu się tu stało?
Tik.
Oj, czterech tam jest.
Przegry...
Łohoho.
Czterech tam jest.
Przegrywamy, fuck.
Ale tam ładują nieźle.
Ej, ja nic nie widzę.
Ale wiecie, to oni się skampili, to jest trochę bez sensu. Hmm.
Większość jeździ na shotgunach, więc też mija się z celem.
Właśnie, właśnie. Znaleźliśmy ludzie jakiś...
Mm.
Można na mnie jak coś. I musimy przejmować coś, bo mamy punkty wszystkie przejęte. Jest przy...
No dzięki, ktoś mnie podniósł.
Dobra, dwór jest... Tak, moja broń ogólnie ludzie to Ace dwadzieścia trzy z kolimatorem, ciężką lufą i bodajże jeszcze jednym dodatkiem, szyną wylotową, nie wiem. Chyba tak. I ogólnie, ogólnie bardzo dobrze mi się z nią gra. Dobra, ma...
Oh my god, plecy, plecy, plecy masz teraz.
Dwu... Kurczę, znowu z jakimś shotgunem.
Ja już nie żyję.
Kurde, miałem cztery na zero, a mam cztery już na trzy.
Mm. A patrzcie, jak nas jadą, czterdzieści ticketów do przodu są. Musimy się sprężyć.
No my się przejmujemy. Dawajcie pod B podejdziemy.
Tak jak Biafra tutaj, jak ja i Biafra, dawaj. Musimy podejść. To idźcie tam pod B dwa, a my tu spróbujemy ich od pleców wziąć.
Ja idę z wami od, yy, za wami idę.
Okej. Jest typ ozna-
Prawie w bombę wbiłem.
Przód.
oznaczony.
Jed, jeden leży.
Dobra, ja też padłem, podnieście jak możecie. Dacie radę. Nice, dzięki.
Apteczka.
Uwaga, uwaga!
Biega tam.
Wow, wow, wow.
Dobra, zabity.
Zauważyłem. Rzucił granata, nie zauważyłem.
Biafras, uważaj.
Ludzie, jak nagrywam, to naprawdę mi nie idzie. Potrafiłem na tej mapie, bo to jest jedna z moich ulubionych map, kiedyś wyciągnąć staty trzynaście do zera.
O, w dupę, uwaga tam.
Z, z czego byłem...
Oznaczyłem gościa chyba.
Okej. Z czego byłem naprawdę...
Dobra, dzięki. Dzięki, ktoś mi uratował dupę. Prawie padłem.
Dokończę. O, shotgun noob, shot, shotgun noob, kolejny, Boże, ten Kazani to jest jakiś, nie wiem.
O, dziękóweczka. O, kur.
Ajajaj.
Drugiego masz tam. Nie wiem, kto tam kampił nas z rogu, ale całkiem spoko mu to wyszło.
Na dole są, na dole są koło izolaty wszyscy.
Nice, okej. sześć siedem, nieciekawe. Dobra, ja już, ludzie, ja już nie gadam. Wszystko, co chciałem powiedzieć, powiedziałem, teraz zajmuję się
Dobra, Fejken jestem.
O, pompa!
grą.
Fejken plecy.
O, zabił mnie.
Jest oznaczony.
Dwóch tam jest.
Oznaczony widzę. Biafra, uważaj.
W izolatkach ich jest chyba sześciu.
Dobra, popadł.
No, dużo tam jest ich na izolatkach.
Oni się grupkami chodzą, to jest bez sensu. Dobra, leci granat jeden.
Dobra, na, na ten, na, na Mietku respie.
Ej, to jest masakra, oni nam tu wchodzą. Uważaj, uważaj, Fejken. Przed nami jest ze trzech typa. Jeden dostał, padł. Mietek.
Rzuciłem granat.
Mietek, wychyl się, stary. Tak, na D and D mówimy Mietek, jakby ktoś nie wiedział.
<laughs>
Jeden leży.
Dobra, wyszedł. Podnieś, podnieś Mietek, uciekł, spokojnie.
Jeden na blisko.
Nie podniosłeś? Czemu? Czemu mnie nie po...
Bo cię nienawidzi.
No tak, tak też myślałem, cholera, dzięki Mietek.
<laughs>
Ludzie wiecie co robić tam z Mietkiem, nie? Dobra, dwór spróbuję, bo dwór jest przyjęty.
Jak ja nie wiem, kogo się.
Ja podbijam. Na dworze masz dwóch, wchodzą na B. Kurwa.
Jeden padł. Wow, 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 zauważyli mnie. Mam zero, zero mam. Cofam. Kurde, dostałem. Znowu.
Mietek respie na tobie, nie ruszę się.
Ten typ z shotgunem biega i to jest bez sensu. Ale wyrównaliśmy tikety, nice. Może to ugramy. Na was, chłopaki, tutaj.
Ej, czemu nikt nie podszedł?
A. Kurde, niepotrzebnie zrespiliśmy.
What the fuck? Mietek stoi koło ściany oparty i nic nie robi.
Mietek w ogóle się chyba z słowem się nie odezwał.
Chodźcie na B.
Mietek info. Ja wiem, że to ci przerasta ta sława i tak dalej, nie? Ale...
<laughs>
<laughs>
Dobrze, dobrze.
<laughs> Zatkało Mietka niestety.
No, niestety naszego Mietka tutaj zatkało.
Fejken jestem.
Klanowy Mietek.
A info by się
No przyszedł
Dobra, dawaj.
przydało.
w ogóle się nie odezwie?
To...
Dobra, wchodzę.
Kurde.
Dobra, trzymajmy tutaj. Trzymajmy to, tą izbę chorych.
Lol, dwa...
Żeby nam tu...
Przegramy to, mamy za mało ticketów.
Dzięki.
Fejken słowo. Ha, ale się przykampił. Okej, dostał. Popatrz na...
No, ale mów, że nie mogę zrespić na tobie.
Wbiegają na A.
No my tu B, a, a trzymamy, to luz. Mietek, nie wypuszczaj się tak wysoko. Wow, shotgun noob, shotgun noob wchodzą od drugiego wejścia. Masz, Mietek, ich tak na plecach.
Ja leżę.
Respcie na mnie.
Aha, dobra.
Okej.
Kurde, leżymy non stop. Są plecy! Na prosto.
Ja nie mam się gdzie zrespić, bo od razu mnie typ na ten... Do mnie strzela.
Ja, ja mogłem być na sto plecy.
Właśnie, ej, nie wiem, co ja powiedziałem. Są plecy na prosto, bez kitu.
Dobra, ja przejmuję B. Nie, to...
No, C jest nasze, B przejmijcie, to będzie dobrze. Będziemy na plusie.
Bacon, podnieś mnie.
Nie dałem rady, zabili mnie. Od pleców mnie zaszedł.
Kurde.
Kurde, nasi wchodzą bez sensu na sieczkę. Trzeba by tu poczekać na nich, cholera. Uważajcie. Trzymajmy C. Trzeba B przejąć. No spróbujmy Kairo zrobić plecy. Tam nie, nie tymi wejściami, tutaj, tylko tym, tym następnym.
Dobra, biegnę.
Boże.
Widzicie, operacja blokada, bardzo wymagająca mapka, jednakże naprawdę fajna. Wow, typ przed nami. Oznaczać, jak widzicie kogoś Q od razu.
Młody respie na tobie.
No okej.
Padł.
Rzucam grenada do izolatek.
No rzucaj, ja też rzucę, a nie mam. Dobra, próbujemy, schodzę. Schodzę, dostałem, dostałem, nie schodźcie za mną.
Ja już zeszłem.
Zszedłem.
Zszedłem, dokładnie, po, polszczyzna. Dobra, nasz jest, nice. Nice, teraz A. Musimy to ugrać, Holender.
No, osiemdziesiąt ticketów mają przewagi. Ale...
Ja Gra granatnikiem odłamkowym bez kitu.
Dawaj.
Cofnij się ktoś, bo ktoś mnie zablokował.
Kali, nie da się ciebie podnieść.
Może się zbagowałem, czekaj, to respię na tobie. Okej, jestem.
Ja tu podbijam powoli.
Ale trzech nas jest, dostaniemy granata tego R G O i jest po nas.
Dobra, jeden, jeden padł.
Dobra, ja trzymam B.
Dobra, ja wychodzę. Ja wychodzę na lewo, a ktoś na prawo.
Kurde, na B jest typ.
O Jezusie.
Dobra, A jest nasze.
Nice. Te, teraz trzy...
Dawajcie na C, dawajcie C.
Trzymajmy B. Wow, nie zauważyłem. Dwóch mam. Dwóch mam na tym. Na... Boże, na środku. Na B.
Ja, ja spróbuję im C przejąć. Jestem na dworze teraz.
Ale przydałoby się, jakbyśmy obronili te.
Idę za tobą.
Respię na Kairosie. Też to bym...
Przejmuję C.
To jest typek. Ojej, ile granatów! Są plecy z dwóch stron. Szczęki, nie mamy szans.
Dobra.
Za późno powiedziałeś trochę.
No, sam się skapnąłem potem, nie? Ludzie, ogólnie jestem przeziębiony, także sorki, że siąpam.
Ale na izbie chorych był jeden. I na izolatkach. Oni są przy dworze.
Okej. A przejmują, kurde, chorych.
Odłamkowy.
Dobra, spróbuję wejść im tu.
A Kairos ma najwięcej fra- tego, najwięcej punktów, bo jest tym, dowódcą.
Dobra, dwóch.
Dobra, zabiłem jedno typa, ale nie mam H P w ogóle.
Dwóch padło. Apteczka.
What the fuck, plecy mi zrobił.
Plecy robi?
Tak.
Nie ma go teraz. Czekaj, bo ja tutaj widzę na radarze typa. Kurde, w sumie straciłem orient. No i zas... Kurde.
Czemu mnie ktoś zablokował? Podnieś mnie, Mietek.
O, dzięki. Rzućcie apteczkę i uwaga, cover.
Dziękuję.
Dobra, a nasze, trzeba to pilnować. Musimy, musi jeden zostać pilnować, nie?
Ja ruszam na B.
Jest typ, znowu shotgun noob. Nie, to jak... Jakiś inny.
cztery H P mi zostało.
Same sto dziesiąte levele u nich, to i tak ładnie, że to... Może też jeszcze ugramy, no spróbujemy. Ale mało punktu mamy, kurde. Dwór trzeba przejąć.
Uważaj, po prawej masz młody.
Nie, dwór nasz. Nice.
What the fuck?
Wstawaj. Od razu uciekaj.
Dziękóweczka.
Uważaj. Dobra, jest.
Pomóż mi młody, bo ja przeładowuję.
Jak on to zrobił?
Baretka wyszła. O dwóch typów, oznaczcie, oznaczcie.
Plecy, plecy.
Ach, padłem.
Na izolatkach jeden.
Na minusie, kur... Ej, patrzcie. Może to ugram jeszcze. No nie, mamy mało punktów, kurde, dwór przejmują. Dwór tak ważny. Ja idę na...
Shotgun z A wybiegł.
Mmm, zrespiłem cię i padłem od razu.
Trzym... Trzymajcie tu, spróbujcie, spróbujcie.
Shotgun knob.
Dobra, tutaj nasz. A shotgun noob mnie rozwala, co, co to za typ jest w ogóle?
Dobra, respi na Kairosie.
Nagrywam! Proszę wyjść, Madzia, Jezus. Nie teraz.
Oh my god!
Wow, znów granatnik chyba poszedł.
Wow, ale...
Trzymacie tam, Kairos, jak coś to mów.
No jest ciężko.
O, ładnie.
Dobra, łapać te apteczki. Nie no, nie ugramy tego, nie ma opcji. Dwór nam przyjęli.
Wy, wybiegł shotgun z B.
Yy, wskrzes. Jak to zrobiłem? dwa H P typowi zostało. Co to było? Jak to przylamiłem? Nie wierzę. Możecie mi podnieść, chyba że to nikt z was go... No dobra, już w sumie. Po ptakach. Dobra, przegraliśmy.
Dobra, padł.
Ach.
Jeden padł. A on jest daleko, nie ma sensu. A, nawzajem.
Nie no. Ten typ z shotgunem ciągle mnie bije.
Nie było źle.
G G W P, okej, słuchajcie.
No.
To by było ch- na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie ocenę. Tak samo zaglądnijcie do wszystkich osób, które dzisiaj ze mną grały. Y, Dzięki naprawdę za granie i z mojej strony to by było chyba na tyle. Tak samo jak ze strony Fejkena oraz Kairosa, którzy chyba nagrywają, zresztą nie wiem. E, tak jak mówię, wpadajcie do nich, jeśli chcecie w B F A więcej na moim kanale, piszcie. To by było na tyle, trzymajcie się, cześć.
Siema.
Na razie.
Cześć.